Ruszamy.
Pałac w Kujawach został wybudowany na początku dziewiętnastego wieku przez rodzinę von Thiele-Winkler. Tego, historia tego pałacu nie jest jakoś zadziwiająca super. Jedna rodzina, nic się nie zmieniało aż do drugiej wojny światowej. Jeszcze przed, w tysiąc dziewięćset dziewiątym, jak tutaj za kamerą stoi główne skrzydło, w którym znajduje się sala balowa, jadalnia, kuchnia, a tam jest najnowsze skrzydło, które zostało właśnie w tysiąc dziewięćset dziewiątym dobudowane. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Rosjanie ograbili pałac, nie było tutaj za dużo rzeczy. Urządzono tu biuro stadniny koni, szkołę, mieszkania. Dwa, od dwudziestu lat stoi w ruinie.
A te drzwi? Da się otworzyć?
Które?
Te.
Te.
To odkręcić, spróbować dasz radę? Chociaż to jest na takiej śrubie, to nie wiem czy... Chyba nie. W tej części prawdopodobnie była jakaś kuchnia. Jest tutaj piec. A za ścianą jadalnia. Wyglądasz, jakbyś w więzieniu siedział.
Jeśli ty siedzisz w więzieniu, ja siedzę w pałacu.
W tej chwili stoję na wprost kuchni, natomiast za moimi plecami znajduje się okienko, przez które wydawano jedzenie i przez które odbierano brudne naczynia. Tak przynajmniej mogę się domyślać po tym, jak to wygląda obecnie w restauracjach. I przez to okienko możemy spojrzeć się do tej głównej sali. Jak to określiłem, jadalni, chociaż to chyba trochę zbyt słabe określenie. Zobaczcie. Siema. Jak ten, super.
No jest. Szósty, ósmy, osiemdziesiąty siódmy rok.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy.
Dobra, teraz siema.
Siema.
Teraz słychać tak, mamy echo. Przechodzimy sobie do drugiego pokoju. I tu nie ma echa.
Echa nie ma.
Głównie na suficie pozostały te wygłuszające panele. Drzwi bez klamki, ale już chyba ktoś próbował. Z buta. Siema! Kto tu jest? Kto tu jest? Kto tu nielegalnie przebywa? Ło, dobra. To już robi wrażenie, rzeczywiście. Dotarliśmy na strych. Zobaczcie. O kurde. A to się jeszcze ciągnie i ciągnie.
Tu jest drabina, którą wszedłem. Wisi też sznur, słabo go tu widać, ale jest. A tam jest w ogóle wejście na dach. Nawet nie będę próbował tam wchodzić. Jakby no nie ma to sensu, ale widać też tam drabinkę. Eksplorator numer jeden. Jak schodzisz, o.